Siemanko, z tej strony Sincerol, a przed wami kolejny opening na Hellcase'ie, ponieważ stuknęła nam liczba 150 subów, aktualnie mam ich 155, tak więc dzisiaj wycyrklowane 155 10-centówek jest w banku. I co, możemy sobie pootwierać jakieś skrzyneczki, może zacznijmy od czegoś taniego na rozgrzewkę, może na jakiś tutaj malutką wróżbę, jakąś skrzynkę Duelist, 65 centów. Musimy tylko poczekać na rywala, bo to jest w bitwie opening. Zobaczymy, wylosował nam Ferlotcha jakiegoś. Ferlofa? Bardziej chyba tak powinienem to przeczytać. No i wiadomo, pojedynek przegrany, tak więc ja dziękuję bitwom, nie ufam, nie wierzę, idziemy coś normalnego otworzyć. Może zacznijmy sobie od tej skrzyni Dragon. Ostatnio dobrze padały tutaj Frankliny, z tego co pamiętam. Tak więc sobie rozpoczniemy. Zobaczmy, co nam tym razem ta skrzynka przyniesie. StatTrak P90 Chopper. Nawet ładny, field tested. Zostawmy go sobie na razie, bo P90 to jest broń, której w sumie dość często się używa. Być może to będzie ewentualny materiał na nagrodę. Na nagrodę, bo prawdopodobnie odpalimy P200, P2000, ale to raczej słabe. Myślałem, że tam padnie ten kameleon AUG. No nic. Nawracając nagrodę, bo prawdopodobnie odbędzie się drugi turniej na moim kanale. Turniej z widzami pierwszy już był. Walczyliśmy na mapie 1 na 1 na kałaszki. Glock. No dobra, spadamy z tej skrzynki i idziemy gdzie indziej. Może Suncase. W pierwszym turnieju wygrał Wyzyr. Z tego co pamiętam, drugie miejsce miał Sincerol Fan numer 1, tak się nazwał jeden gracz. Otrzymałem token. Tokeny wydarzenia można zdobyć, otwierając skrzynki. Okej. Ale raczej tej broni nie zachowam. Nie sądzę, by ktoś chciał taki skin do tej broni. Trzecie miejsce zająłem ja wtedy na pierwszym turnieju, a czwarte był Julson. No nie lecą zbytnio te skiny, zbyt fajne. O, dobra, lecimy dalej. Tylko tym razem powiedzcie, jaki turniej byście chcieli. Czy może na przykład na pistolety, może na AWP albo jakiś inny pomysł. Piszcie w komentarzach, wszystkie chętnie przeczytam. Zobaczymy, czego będzie najwięcej chętnych.
Wtedy się dostosujemy. Wtedy też podam jakiś termin bliższy. Bo na ten moment w sumie nie mam terminu wybranego. Pewnie jakiś weekend, jak to tak klasycznie, żeby każdy mógł zagrać. No ten Suncase też tak średnio dzisiaj. Nic fajnego nie dropi. Zaraz uciekamy stąd chyba. O, jest Franklin? Nie. Kolejny StatTrak. Ale nie sądzę. Well worn. Może nie. Shotgun to jednak też nie jest zbyt często używana broń. Przynajmniej nie ten po stronie terrorystów. O, to będzie tanie. 88 centów. Ostatnia próba. I jak nie, to lecimy dalej. Moim zdaniem fajnie było właśnie się na jakieś pistolki zmierzyć albo na snajperki. Kolejny StatTrak, Dual Beretta. Dobra, ostatnia. A z pistoletów nie wiem, albo uspy, albo może Glock. No proszę, mamy 5-7, Field Tested. Możemy go sobie zostawić. Na razie. To co my tu mamy? Mamy chyba dwie bronie w tym momencie. StatTrak P90 i 5-7. Proszę bardzo. Możemy wziąć tą Protection Case. $1.40. Chociaż tutaj takie średnie skiny, ale no. Zobaczmy, otwórzmy. To jest ta eventowa skrzynka. Może jakiś token dropnie, to by było warto wydropić. O, Franklin. $1.80 Factory New. Na razie go sobie zostawimy. Otwórzmy jeszcze raz. Ale nie wiem, Franklina już raz rozdawałem. Może go sprzedam po prostu i otworzę nową skrzynkę. Tutaj jakby taki kałaszek wpadł. Uncharted kałaszek, ale tani dość. Otwórzmy jeszcze jedną. Zobaczmy, co tam nam innego wydropi się. Znowu ten kałaszek, ale w StatTraku. No proszę. No dobra, to tego sobie zostawimy, a sprzedamy sobie Franklina. Nawet fajne te skrzynka, fajna. Dropią fajne skiny, przynajmniej na razie. Chociaż taką którąś z tych nagród to bym bardzo chętnie przytulił samemu nawet. Zobaczmy, co nam dropnie. No, już przeleciały. Elite Build. Też całkiem fajny ten kałaszek jest. Ale to sobie sprzedajmy go i otwórzmy jeszcze raz, bo się nam praktycznie idealnie zwróciło. I znowu ten Elite Build. Tym razem gorszej jakości. Ale trudno, zobaczmy jeszcze raz. Na ten moment mamy już 3 skiny, więc w sumie całe podium już mamy. Teraz możemy troszeczkę ryzykować. Jakieś takie lepsze skiny może nam się trafią.
Taki Cyrex. Mógłby być spoko. O, nie wiem jaki ten skin. Średni. Znaczy ładny jest on ogólnie, ale jest field tested i nie jest zbyt drogi. No dobra, otwórzmy jeszcze jedną, zobaczymy, jak to będzie. No cały czas przelatuje tam. AWP, well worn. Cały czas przelatują te czerwone skiny, no może gdzieś tam się trafi, zobaczymy. No i Franklin. Jeszcze raz. Dobra skrzynka, podoba mi się. Tutaj fajne skiny dropią. Co prawda na razie i tak jestem na minusie z nich, ale uuu, niestety. I znowu ta AWP. Po tej sobie pójdziemy zobaczyć jeszcze inne skrzynki chyba, bo nie wiem, ile tam jeszcze jest skrzynek ciekawych w sumie. Dobra, kałaszek, minimal wear. Zobaczmy, ile mamy jeszcze? 4 dolki. Nie chcę brać żadnych pojedynkowych. A, to jest za 6,50, nie wiem, czemu wzdrałem sobie jeszcze 65 centów. Tutaj większość jest jednak tych tanich skrzynek, to jest większość pojedynkowa. Fervor? Co tu mamy? Możemy ją zobaczyć. Dobra, zobaczmy ten fervor. Chociaż coś czy... Aha, to jest do bitwy, to nie, to ja dziękuję. Za taką bitwę to ja nie chcę. Ja żadnej bitwy nie wygrałem na tej stronie jeszcze, więc... USP? A dobra, jedną skrzynkę z USP-em otworzymy, no. Może na te pistolety się wróżba jakaś spełni. O, pff. 13 centów, dobra, spadamy z tej skrzynki. Lecę, wrócę do tej protection, ona była dobra. Może tak na koniec jeszcze coś ładnego. Zobaczymy. No i najgorzej. To jest chyba najbrzydszy skin. Nie wiem, czy nie w całej grze. Prawie że w ogóle nie różni się od podstawowego karabinu. Jeżeli opening się podobał, oczywiście możecie napisać w komentarzu i napiszcie, którego skina byście chcieli najbardziej z tych, co tutaj dzisiaj trafiam. No, chyba końcóweczka, bo już tutaj coraz gorsze te skiny. Siadało w pewnym momencie, ale teraz to już słabo. No, Glock mnie troszkę poratował, bo <laughs> 1 cent mam więcej niż potrzeba, więc chyba ostatnia skrzyneczka. Zobaczymy, jak to będzie.
Digielek. Beznadziejny. 54 centy. Zobaczmy sobie jeszcze ewentualnie, co tu można otworzyć. Tak na koniec. Co to są za skrzynki? A, to są takie multicase'y. No to na nie to mnie nie stać niestety. Battle Creams. To też bitwa. No nic, możemy jeszcze otworzyć najwyżej Milspeka chyba. Jedyna skrzynka dość tania. A nuż widelec, może coś się trafi fajnego. Na koniec. MP9, Deadly Poison. Dokładnie takiego samego mam. Dobra, no nic, nie będziemy chyba przedłużać. Tutaj i tak są w stanie te skiny. No i co? Wychodzi na to, że będziemy mieli kałaszka StatTraku Uncharted, 5-7 Foul Play, który jest field tested. Wszystkie trzy skiny field tested. No i Chopper, StatTrak do P90. Tak więc na podium już mamy nagrody. Jeszcze możemy zobaczyć tego tokena w sumie, bo jakiegoś tam wydropiłem chyba. Postaw zakład, nie wiem, o co chodzi w tym. Zobaczymy, o co chodzi. Czas do spinu, 5 minut. To nie wiem, czy ja będę czekał na to na nagrywce. Po nagrywce już sobie to obczaję. A na dzisiaj to będzie wszystko. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, że opening się podobał, że skiny były całkiem niezłe. Tak mi się wydaje, że nawet nieźle wybrnęliśmy. Trzy skiny całkiem niezłe, dwa w StatTraku. Tak więc jakieś tam nagrody będą. Napiszcie jeszcze raz, powtarzam, napiszcie w komentarzu, jaki rodzaj turnieju byście chcieli tym razem. Ja myślę, że najfajniejszą opcją byłby albo jakiś pojedynek na pistolety, albo właśnie na snajperki. Ale wszelkie tutaj opcje piszcie, jak coś, to jesteśmy tutaj bardzo elastyczni. Możemy sobie podziałać. No i tak jak mówię, jak już wybierzemy jakiś typ turnieju, to dopiero wtedy będziemy ustalać termin, żeby to wszystko mniej więcej ładnie pasowało. A na dzisiaj to wszystko. Jeszcze raz dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!